Zakończyliśmy opowiadanie o genealogii Pana Jezusa i wchodzimy, jako że genealogia jest wstępem do całej Ewangelii, do Ewangelii Dzieciństwa, gdzie czytamy o tym, w jaki sposób począł się Jezus Chrystus, w jaki sposób się narodził i jak działa na świecie. I chciałbym jako pewnie życzenia świąteczne zadedykować krótki fragment Ewangelii, który Mateusz umieścił na początku i na końcu swojego dzieła. To się nazywa inkluzja, takie wzięcie w nawias, coś, co pojawia się na początku i na końcu, niejako całe dzieje Chrystusa umieszczając w środku. I tą inkluzją jest słowo z proroka Izajasza. Otóż kiedy na początku, w pierwszym rozdziale od 18 wersetu opisywany jest sen Józefa, który ma wątpliwości, co zrobić z Maryją, która stała się brzemienna, pojawia się anioł, który wyjaśnia mu całą sytuację, mówi, że z Ducha Świętego jest to, co poczęło się pod sercem Maryi, i wtedy mówi o spełnieniu się proroctwa Izajasza, który powiedział: oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. I to jest ten początek. Jezus jest tym Emanuelem, staje się Bogiem z nami tak bardzo dosłownie, bardzo fizycznie, bo zamieszkał między nami, z nami dorastał i wśród nas działał, uzdrawiał, dla nas umarł i zmartwychwstał. I teraz pójdźmy na drugą stronę tej inkluzji, na sam koniec Ewangelii Świętego Mateusza, kiedy to Jezus ukazuje się swoim uczniom po zmartwychwstaniu, przed wniebowstąpieniem, każe im iść i nauczać wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego i obiecuje, to jest ostatnie zdanie 28 rozdziału, oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. A zatem znowu pojawia się to imię Emanuel, jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. I to jest ta obietnica świętego Mateusza. Jezus stał się człowiekiem, Syn Boży stał się i zamieszkał między nami po to, by być nam bliskim i będzie z nami, tym Bogiem bliskim, po wszystkie dni aż do skończenia świata. I tego chciałbym życzyć, tego doświadczenia Boga, który jest Bogiem z nami, nie Bogiem odległym, ale tym Bogiem, który nam towarzyszy, którego możemy przyjąć w czasie Komunii Świętej, do którego możemy pójść, poprosić o przebaczenie naszych grzechów, którego możemy wesprzeć się, do którego możemy się modlić i który może stać się naszym przyjacielem, przewodnikiem na drodze życia. Niech tak się stanie. Emanuel, Bóg z nami. Bóg, który nas prowadzi, który nas kocha i który nigdy nas nie zostawi.
Con mi burrito va tocando, con mi burrito.